Siema, jestem TheNakamarus, a to co widzieliście na wstępie to było coś na rodzaj mojej gry. Ja zaprezentuję wam, jak taką grę utworzyć. Na początku ja wam pokażę podstawy programu RPG Maker XP. Chyba powinno się mówić Windows RPG Maker XP. Nieważne. Program nam pozwala utwarzać gry RPG, takie co ja wam przed chwilą pokazywałem. Oczywiście to co ja wam pokazywałem to było, kurde, tak z 1/50 możliwości tego programu. Tak więc ja pokażę wam, jak to co ja przed chwilą zrobiłem, utworzyć. Więc tak, bierzemy sobie w nowy projekt. To mamy o tutaj taką ikonkę. I jak chce się nazwać nasza gra, nazwa ścieżki nas bardzo nie obchodzi. Gdzie ma się zapisać, to ja akurat mam dysk E mojej gry. Nie wiem, grę sobie możemy nazwać tu. <laughs> Nie, po prostu tak. Tu. Ok. No i mamy tak jakby tutaj losową mapę, losową, no, pierwszą mapę, ale ona nas bardzo nie interesuje, jeżeli chcemy własną mapę utworzyć, więc ją po prostu usuwamy. Na pewno chcemy usunąć. I teraz mamy taki brzydki niebieski ekran, więc musimy sobie stworzyć po prostu nową mapę. Prawym przyciskiem myszy oczywiście klikamy. I tak, i tutaj mamy tak, nazwa mapy, ona nie jest aż taka ważna, w ogóle prawie nie jest ważna. Chyba że będziemy mieli naprawdę dużo tych map, ale to nieważne, to później wam przedstawię to. I tak, tutaj jest tak jakby, nie wiem, nazwa okolicy, że na przykład jest, nie wiem, jest miasto, jest farma, w ogóle tych nas okolic jest 50, a z tym nawet jakieś niebo, piekło, wulkan czy coś takiego, porty. Naprawdę jest tego bardzo dużo możliwości, ale ja sobie wezmę drogę. Mamy też wymiary naszej mapy i czy ma być jakaś muzyczka w tle, czy ma padać, czy ma być odgłos deszczu i to typu rzeczy. Ja nie będę to włączał, bo aby mnie będzie zagłuszało, bo teraz dźwięki nagrywam. Więc bierzemy OK. I no. No i mamy na początku taką brzydką mapkę. I tak, i tutaj w ogóle na górze mamy trzy warstwy. Na początku interesuje nas pierwsza warstwa. Nazywa się edycja dolna, jest też edycja środkowa i edycja górna. Na początku nas interesuje edycja dolna. No to tak, mamy tutaj tak jakby paletę naszą. Na palecie mamy parę różnych możliwości.
Mi się wydaje, że na początek by się opłacało wziąć trawę. No to tak, mam tu też te, tak jak na pandzie, że możemy w kółko malować, w kółko, trochę to głupio zabrzmiało. Tak jak kółkiem, możemy też kwadratem i możemy też, że całe farbą i pędzelkiem tak normalnie. No i tak. I teraz chcielibyśmy sobie postawić drzewo, no to... A i w ogóle dodam, że musimy przytrzymać, tak jakby przeciągnąć na to drzewko i nie możemy, o, przeciągnąć to na mapę, tylko po prostu przytrzymujemy, przeciągamy na jego szerokość i już mamy. No i chcemy sobie postawić drzewko. I dzieje się coś takiego, taka brzydka biała plama. Jak czegoś takiego uniknąć? Ja to sobie od razu zabarwię. Co jest? Czego się nie barwi całe? A, bo jest drzew... Dobra, nieważne. Ja to sobie zabarwię całe. Po prostu musimy wziąć drugą warstwę. I znowu sobie postawiamy... Oj, przepraszam. Znowu sobie postawiamy drzewko. I proszę bardzo, nie ma tych żadnych białych tych smug, Boże. Nie ma tego brzydkiego białego, jakby nie wiem co, jak to nazwać. Nieważne, nie ma tego białego. Możemy też sobie namiocik postawić. No i tak, i do czego służy trzecia warstwa? Że możemy tak jakby postawić rzeczy na rzeczy. Że tak jakby, nie wiem, możemy postawić... O, wiem, że na przykład możemy postawić kwiatek tak jakby pod drzewo. O, że widzicie, że nie ma białej plamy. Tak to by było, nawet tutaj wam pokażę. Znaczy biała plama, nie byłoby białej plamy, ale kawałek drzewa by się urwał. A tak to jest wszystko ładnie. Możemy też brać oczywiście pojedyncze kawałki, więc to też jest bardzo dobre. No i to sobie ten kwiatuszek jest tu sobie spokojnie, możemy, nie wiem, też o tutaj sobie ognisko postawić, nie wiem dlaczego na trzeciej warstwie, ale po prostu. Jakieś kwiatki na drugiej warstwie lepiej postawić. Mamy tu też ścieżkę. O, ścieżeczkę mamy tutaj jakąś. O, coś takiego możemy zrobić. No i tak szczerze to na te podstawy to na tyle. Wiem, że że to jest bardzo mały, chyba króciutki, nie wiem, z 3 minuty mi to zaszło. Ale to są podstawy, a później zobaczycie, co będzie dalej. Więc teraz sobie wypróbujemy naszą grę. Tutaj mamy próba tekstowa, nie, testowa, tekstowa powiedziałem, testowa, nie, gra testowa. No to klikam sobie na to, że zawsze zmiany, no to akceptujemy. Znaczy, no bierzemy tak. Od razu mamy już zamontowane menu, jak wygląda menu, muzyczka w tle. No to bierzemy nowa gra. I jak widzicie, nasza plansza jest, tutaj wszystko ten, jest ten kwiatuszek pod drzewem.
A, i jeszcze też dodam ciekawostkę, że jeżeli gram na tej wersji próbnej, to przytrzymując Ctrl, możemy spokojnie przechodzić przez wszystko. Gdybym ja teraz puścił Ctrl, to nie mogę, a gdy przytrzymam, to już mogę. Tak więc to jest chyba na tyle. Jestem thenakamarus, żegnam się z wami. Następny odcinek, jeżeli to się wam oczywiście spodobało, ale mnie naprawdę ciągnęło robienie tych gier. Kiedyś to mnie w ogóle bardzo wciągnęło, chyba jak miałem z 9 lat. To tak sobie mówiłem, jak będę dużym chłopcem, to będę robił własne gry. <laughs> Dobra, tak więc jestem thenakamarus, życzę wam miłej gry, pozdrawiam, cześć. Mam nadzieję, że program się spodoba. Nie obiecuję, że wam dam linka, bo to już miałem pobrane na swoim kompie już dawno, więc nie wiem, nie obiecuję po prostu. Ale to jeżeli ja wam nie dam linka, to po prostu włazicie w Google, wpisujecie RPG Maker XP download i już, proszę bardzo, dobra. To więc jestem thenakamarus, życzę wam miłej gry. Pozdrawiam, cześć, włączmy sobie grę, no i pa.